Powitanie. Aby potwierdzić przynależność do klanu osobników wyposażonych w luźne odzienie, proszę podać hasło. Podaję hasło. Brak poszanowania dla organów ścigania. Zgadza się. Potwierdzam prawidłową odpowiedź. Nie mogę się doczekać, aż publicznie okażemy nasze buntownicze uczucia wobec niesprawiedliwości, jakich doświadczyliśmy w życiu. Zacznijmy więc od używania wyrazów ordynarnych. Nastawiam swój aparat gębowy na dużą ilość decybeli. Znakomicie. Proszę kontynuować. Osobnik płci go. W drogę. W drogę. Znakomicie. Proszę kontynuować. Osobnik płci żeńskiej obyczajów wagi lekkiej. Cóż za wyszukany wulgaryzm. Aby wyrazić moją aprobatę, dynamicznie pozbliżam do siebie dłonie. To nic wielkiego. Pora spożyć dużą ilość płynów wprowadzających w stan upojenia alkoholowego. W drogę!